Kabaret jest jak Arnold Schwarzenegger w Komando.
Tak.
Trzeba wejść i rozwalić wszystkich.
Wiecie, co robi raper rano, jak wstanie?
Nie.
Je.
Yeah, yeah, rapper. I know, yeah, rapper, motherfucker, right? <laughs> Yeah, I like this yeah. This is my guy. This is my gay.
Za granicą jesteście panowie znani jako Hunters kropka b, natomiast w naszym kraju łowcy kropka b.
A na Śląsku jesteśmy znani jako ciuliki.
Skąd pomysł na nazwę?
Jak studiowaliśmy swego czasu w Cieszynie, to razem z szerszym gronem, nie tylko tym sześcioosobowym, z którym teraz jeździmy, często wychodziliśmy wieczorami na miasto i my te wyjścia nazywaliśmy łowami. A to nie znaczy, że łowiliśmy tylko i wyłącznie ryby albo coś innego, co można łowić. Łowiliśmy wszystko, najczęściej banie.
Co to jest?
Froterka.
A jaka froterka?
Sierżant Froterka.
A co ona tu robi?
Węszy. Szukaj!
Dzień dobry, sanepid!
Co ty powiedziałeś?
Dzień dobry, sanepid!
Sam nie pij!
Nie, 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 bądź! Sanepid!
A to co, to się muszę umyć.
O, o.
Bardzo panu przepraszam, co w sklepie spożywczym robi pies?
To nie pies, to suka. Przyjechała suką i ma cieczkę i chowa się przed innymi psami.
My mamy jeden cel tak naprawdę, żeby ludzie się dobrze bawili, żeby się śmiali, no przynajmniej tego na pewno od nas oczekują. Wiadomo, jak się uda jeszcze w to wpleść jakieś przemyślunki, aczkolwiek no nie, nie oszukujmy się, przycho- ludzie przychodzą na rozrywkę.
Europejskiej, poszczególnych mieszkańców tych krajów e, zadano im jedno i to samo pytanie. Ile to jest dziesięć razy sto gram? I wszędzie to był kilogram, a w Polsce litr. U nas od razu, o, litr. <laughs> Nie no, potrafimy wypić.
Kiedy miała miejsce premiera kabaretu i gdzie?
W Żorach. W Żorach w dwa tysiące drugim roku.
Trzecim.
W dwa tysiące drugim roku.
Drugim, tak, przepraszam.
I to był listopad, dwudziesty ósmy bodajże listopad. I to Listopada, przepraszam.
listopada.
I, i to, ale to jeszcze, jeszcze to nie była, nie był kabaret Łowcy kropka b, tylko to była właśnie taka trupa e, Łowcy Bani, a Projekt, projekt, tak.
projekt.
To był
Oglądaliśmy go miesiąc temu na laptopie. Nie, nie chcemy, żeby ktokolwiek to widział.
Zupa, dupa, zupa, dupa, zupa, dupa, zupa, dupa, wszystko ci się pieprzy. I no to zupa, dupa, zupa, dupa, zupa, Dupa, zupa, dupa, wszystko ci się pieprzy.